Fotograficzny, taki street walk łódzki. Chętnie bym tutaj Wam wszystkim zaproponował.
W drugiej części zobaczycie, jak Lumix radzi sobie na cmentarzu. Ale teraz chciałem Was zaprosić na fotograficzny spacer. Fizycznie chciałbym, żebyście się ze mną spotkali.
Kolejny dzień w Łodzi. Ja dzisiaj, jak widzicie, zabrałem ze sobą znowu malutkiego Sony. To, o co nam chodzi, to jest po prostu tworzenie takiej dobrej, dobrej energii. No dobrze, to dzisiaj chciałbym też tak pomówić troszeczkę o jeszcze takich różnych uprzedzeniach, taktykach, rzeczach, które często dla wielu osób mogą być jakimś takim problemem w rozwijaniu tych naszych po prostu hobby. Chcielibyśmy porobić jakieś fajne zdjęcia, ale tak samemu to dziwnie, to głupio, nie? To zawsze w jakiejś grupie to się wygląda przynajmniej jak zrzeszenie ludzi, którzy się wygłupiają.
No i idea jest taka, żeby co sobota, około mniej więcej godziny 12, rozpocząć sobie taki fotospacer łódzkimi ulicami. Spotkać się gdzieś w centrum.
Więc zostawcie gdzieś tam komentarz pod filmem. Dajcie mi znać, czy mielibyście ochotę na to, żeby już pomijając aktywność powiedzmy taką czysto YouTube'ową, czasem po prostu spotkać się na takich właśnie wycieczkach. Póki co idea jest taka, żeby po prostu traktować to tylko i wyłącznie jako taką hobbystyczną, nieszkodliwą działalność wymierzoną w uzyskiwanie satysfakcji jakiejś tam z procesu, czasem może nawet z rezultatów. Ja to nazywam, że jest na pograniczu sztuki, tak, po prostu, bo nie wiem, czy to jest jakaś taka działalność stricte artystyczna, to co pokazujemy, jeżeli rzeczywiście jest ciekawe, jest intrygujące, śmieszne, czasem miłe, no to też będzie w jakiś taki sposób oddziaływać na innych. No i dzięki temu można powiedzieć, że też stwarzamy świat lepszy trochę, zmieniamy świat na lepsze, niekoniecznie za pomocą nowych cyfrowych usług i Facebooków, wirtualnych okularów VR-owych, jakichś spektakli. Po prostu uczymy siebie i innych widzenia świata w taki bardziej satysfakcjonujący sposób, w taki sposób, który jest bardziej nasycony właśnie jakąś estetyką, jakimś namysłem, jakimś, no powiedzmy, dobrą energią.
Dzisiaj mamy tak zwanych Wszystkich Świętych, jutro jest Dzień Zaduszny, a wczoraj mieliśmy Halloween dla odmiany, więc mamy takie 3 dni, które są takimi 3 dniami zadumy, refleksji na temat śmierci, przemijania. Trochę się zagubiłem w tym, co mówię, ale dlatego, że szedł właśnie chłopak z fajnym FujiFilmem. Mam trochę teraz właśnie taką zajawkę na FujiFilm.
No nie ukrywajmy, że jedną z fajniejszych rzeczy, które będą takim rezultatem tych naszych spotkań, będzie to, że będzie można sobie pooceniać, pobawić się, powymieniać się doświadczeniami z różnych sprzętów, z różnych technik. Więc zapraszam.
Także z takiej serii, powiedzmy, technik i różnych takich zabaw teoretycznych, uwrażliwiających, które mogą Wam pomóc troszeczkę w Waszej przygodzie po prostu właśnie takiej street fotograficznej. Dzisiaj chciałem po prostu liznąć takie pogranicze, powiedzmy, takiej fotografii minimalistycznej, więc będziemy mieli troszeczkę takich rzeczy, gdzie poszukamy sobie takich tak zwanych właśnie takich martwych stref, takich po prostu fragmentów, które same w sobie może nie dają nam wielkiej jakiejś estetycznej radości, one są raczej pewnym takim tłem. No i na tym tle dobrze wybrzmiewają wtedy takie bardziej elementy, powiedzmy, właśnie znaczeniowe, nacechowane właśnie jakimiś znaczeniami, nacechowane tym, co chcemy pokazać. <clears throat> Więc właśnie ta taka strefowość, wykluczanie pewnych fragmentów kadru po to, żeby podkreślić na przykład jakieś inne, to jest jakby jedna rzecz. Druga rzecz to jest to, żeby dobrze, umiejętnie dobierać te elementy, które będziemy chcieli jakoś pokazać na tej fotografii, tak żeby gdzieś tam skupić się bardziej, powiedzmy, na tym, a nie na czymś innym. Najlepiej właśnie nie wypełniając całego kadru tym makro, że tak powiem, tylko zostawiając jakiś taki fragment właśnie takiego kontekstu, napięcia, tła. Nie wiem, czy kojarzycie, kiedyś opowiadałem w takim odcinku o wartościach, właśnie o tym, w jaki sposób się tworzy wartość, że jest potrzebne pole, które pracuje na ten jeden element. Jest potrzebne właśnie to tło, które wyodrębni, wyciągnie nam to, co chcemy sfotografować, pokazać, czemu chcemy nadać jakąś wartość. A fotografia to nie jest nic innego niż właśnie takie nadawanie wartości jakimś przedmiotom za pomocą właśnie tego, że je zobaczymy, będziemy w stanie jakoś po prostu skupić się trochę na nich, dodać im właśnie jakąś własną taką interpretację, być może łączy się to właśnie z takim, no tak jak powiedziałem, nadawaniem wartości, tak, czyli że my wtedy bardziej nieco się no, sam fakt poświęcenia tego czasu, poświęcenia tej uwagi już nam daje taką, zrobimy sobie takie dwie fotografie, na jednej będzie nie, na drugiej będzie parkować. <laughs> I właśnie, można tymi znaczeniami się też fajnie jakoś bawić potem, nie? Taki powstaje nam z tych wszystkich rzeczy taki rodzaj jakiegoś alfabetu, powiedzmy, który może nam służyć do tego, żeby wygenerować jakieś znaczenia jeszcze dalej, je tam jakoś, powiedzmy, ułożyć.
Zapewne wiecie o tym, że nasze pismo wyewoluowało i tak odwołując się do tego pisma egipskiego, najpierw można powiedzieć, że było takie pismo hieratyczne, a potem ono zmieniło się w pismo demotyczne. Hieratyczne operowało na znaczeniach, symbolach, obrazach i każdy znak był po prostu, można powiedzieć, takim gotowym znaczeniem. Miał takie coś jakby słowo, powiedzmy, tak? A w piśmie demotycznym chodziło o to, żeby każdy znak oznaczał jakiś dźwięk. W ten sposób można było zapisać dużo więcej słów, nie tylko te, które były na tyle godne, żeby mieć swoje znaki w alfabecie. I tutaj zastanowimy się troszeczkę nad tym związkiem właśnie z fotografią. Chciałbym to podkreślić.
No i teraz chciałbym tak trochę jeszcze opowiedzieć Wam o tym, że są takie idee fotografii, filmu, przede wszystkim łączące się z formalizmem, strukturalizmem. I tu mamy takiego pana Rosjanina Siergieja Eisensteina, który właśnie tworzył taką teorię montażu. Ona mnie strasznie inspirowała swego czasu. I to jest taka teoria, która mówi o tym, że jakby obraz, kadr zaczyna stanowić coś podobnego jak w przypadku pisma takiego japońskiego na przykład, takiego piktogramu, gdzie mamy poszczególne znaczenia i te znaczenia to są takie jakby, można powiedzieć, trochę te nasze kadry, które Tworzą tą taką bazę, ten alfabet, nazwijmy sobie to. I ten alfabet może być po prostu, no właśnie, znaczenia to jest po prostu tak naprawdę zestawianie tych fragmentów tego alfabetu, nie? Mamy w alfabecie jakieś na przykład oznaczenie morze i to jest bodajże litera właśnie chyba M, ale to samo mniej więcej pojawia się w słowie matka i teraz po prostu właśnie te znaczenia liter i te znaczenia słów ze sobą jakoś tam powiedzmy korespondują. Bardzo mi to przypominało takie moje też zainteresowania swego czasu właśnie na przykład tarotem, gdzie tam właśnie na tym to polegało, że litery i cyfry miały po prostu swoje takie znaczenia, piktogramy, tak? Więc wracaliśmy do tego pisma piktogramowego, gdzie po prostu litera miała znaczenie. I nie chodziło tylko o znaczenie takie fonetyczne, czyli że morze ma tę głoskę M i my na podstawie właśnie tego morza, tej litery M, zaczynamy wyciągać powiedzmy jakieś wnioski, że tak, tylko chodzi o to, że my jakby abstrahujemy od samych głosek, tak? O to na jakieś cienie bym trochę połapał, ale nie wiem, czy mi to wyjdzie, dobra. Czyli, że my wtedy abstrahujemy od tych głosek, od tego, jak to brzmi, a wracamy do podstawowych takich symboliczno-archetypicznych jakichś takich elementów właśnie związanych z tym słowem. Podobnie cyfry, tak, że zaczyna się rozumieć nie tyle w kontekście takim, że coś jest tam 1, 2, 3, 4, tylko po prostu zaczyna się rozumieć cyfrę, jakby stara się wniknąć w głąb znaczenia tej cyfry, nie? Czyli jak coś jest jedno, jeden, no to zaczyna nam przywodzić to na myśl na przykład taką samotność albo też siłę, bo nie ma punktu oporu, nie? Jest tak, że jest tylko jeden, jest raz. No i wtedy takie idee, koncepcje gdzieś tam pojawiają się też w różnych jakichś takich obszarach, czy tam jakieś kabały powiedzmy, czy właśnie inne tego typu rzeczy takie z pogranicza jakiejś po prostu powiedzmy numerologii, nie? I teraz ta fotografia i film w sumie, no to zaczynają stanowić coś takiego, nie? Czyli fotografia to jest to, co tworzy ten punkt odniesienia, tworzy literę. Znaczenie tej literze też można powiedzieć, że przypisujemy, potrzebujemy trochę czasu na to, żeby tę fotografię nasycić tym znaczeniem.
Ważne jest to, że po prostu tego typu przechadzki to nie jest jakaś praca na akord, gdzie wszystko musi być super i tak dalej, tylko bardziej pokazujemy pewien proces, gdzie ilość tamtych rzeczy no jest powiedzmy takich sobie, nie? Ale w tym wszystkim pozwalamy sobie na to, żeby czasem wyłowić coś ciekawszego, wrzucić gdzieś dalej do jakichś social mediów i tak dalej i tym się trochę pochwalić. Natomiast sam ten proces jest procesem rekreacyjnym, miłym, ciekawym. On jest zrobiony jakby dla radości. On nie jest zrobiony po to, żeby... To nie jest praca, nikt nam za to nie płaci. Po prostu chodzi nam tylko o to, żeby czerpać radość z tego i jakoś się rozwijać też. Nie? Więc to jest taka działalność hobbystyczna. Jak tutaj jakby zaczynamy myśleć o fotografii w kontekście jakiegoś zarabiania, techniki, takich rzeczy właśnie, powiedziałbym, no merkantylnych gdzieś, nie? No to tu się to wszystko zatraca. I na przykład ja muszę powiedzieć, że też mam takie doświadczenie w swoim życiu bycia artystą i wiem, w jaki sposób wtedy, kiedy artysta potrzebuje jakby tej atencji, potrzebuje tego kontraktu, musi to pokazać, jakby sprzedać w pewnym sensie ten swój produkt, nawet jak nie sprzedaje swoich prac, to po prostu jakby sprzedaje jakiś pomysł, ideę na jakąś wystawę na przykład, nie? Ktoś mu za to finalnie płaci, no więc on po prostu potrzebuje mieć jakby to przełożenie później na tą rzeczywistość. Jeżeli tego nie mamy, no to to jest dużo czystsza forma działania i wtedy jakby te nasze działania są dużo, powiedziałbym, takie zdrowsze, naturalne i organiczne i jeśli kiedykolwiek coś takiego się pojawia, to raczej jest to kategoria, powiedzmy, pewnego problemu <laughs> do rozwiązania niż tego, że my tam usilnie do czegoś próbujemy dążyć i coś próbujemy osiągnąć, komuś coś udowodnić, nie? Więc to jest też taka idea gdzieś stojąca za tymi spacerami takimi fotograficznymi, żebyście się nie nastawiali na to, że my tu będziemy jakąś sztukę tworzyć. Będziemy raczej z minimalnym nakładem słów i komunikacji starali się odbierać rzeczywistość w taki sposób, żeby sobie nawzajem w tym wszystkim nie przeszkadzać, tylko się jakoś wzmacniać i wspierać, bo zawsze łatwiej. Poza tym też łatwiej jest czasami wchodzić w jakieś interakcje, czy w jakieś takie obszary, na przykład, które mogą dla nas być samemu, no możemy odczuwać pewien dyskomfort taki od strony chociażby bezpieczeństwa, nie? Że tam samemu to słabo jest gdzieś wchodzić na przykład, ale już jakąś grupą to chętnie byśmy poszli gdzieś i sfotografowali coś. No, więc taki nie tyle dyskusyjny, co percepcyjny klub fotograficzny, taki street walk łódzki. Chętnie bym tutaj Wam wszystkim zaproponował. No i zobaczymy, może ktoś będzie miał ochotę się czasem przyłączyć do tego. Ja chciałbym sobie czasem też to trochę nagrać, ale będę starał się Was w to jakby nie angażować do końca, chyba że ktoś będzie miał bardzo dużą ochotę i coś ciekawego do powiedzenia, no to wtedy jasne, zapraszam. Natomiast ogólnie chodzi o to, żeby sobie troszkę jakby takie community nasze tutaj zacząć budować i wzmacniać, bo ono tak trochę jest, tylko jest w taki sposób trochę nieformalny. Jest tak, że wiele osób się, nie wiem, jakoś tam no nie chce na przykład udzielać w tych forach dyskusyjnych, czy w tym pod filmami jakichś dyskusji, powiedzmy, rozpoczynać. Gdzieś tam piszę później, że coś im się podoba albo nie. No oczywiście, no, część osób jest w ogóle jakby no wykluczona z tego ze względu na po prostu geografię, no bo część z tych osób jest, powiedzmy, w ogóle na przykład nie z Polski albo po prostu nie mieszka tutaj, więc Siłą rzeczy to się jakby nie uda, ale przynajmniej te osoby, które mają taką możliwość albo po prostu odwiedzają Łódź i mogą się wtedy czasem po prostu właśnie na taki spacer załapać, to będzie to bardzo fajna, słuszna taka inicjatywa, do której Was po prostu zachęcam.
Police helikopter. Mam dla Was takie małe pytanie. Chciałbym się dowiedzieć, czy Waszym zdaniem taki właśnie obraz z takim ziarnem jest bardziej realistyczny, czy może po prostu wolicie taki obraz idealnie ultraczysty? To nie jest takie pytanie teoretyczne, to jest takie pytanie bardziej biorące się z tego, że w tej chwili coraz więcej ludzi właśnie zadaje sobie to pytanie, czy taki kliniczny, czysty, idealny obraz właśnie z tych wszystkich kamer cyfrowych, które mamy w tej chwili, obserwujemy w tych wszystkich właśnie platformach streamingowych i tak dalej, czy to jest coś, co jest dla nas w dalszym ciągu estetycznie ciekawe? Czy może my jako ludzie potrzebujemy takiego sygnału jakiejś materialności, tak jak kiedyś była taśma filmowa, która miała po prostu też swój taki właśnie swoją taką gramaturę, można powiedzieć. Czy dla was właśnie ten obraz, który ma taki lekki szum, jest ciekawszy, czy nie? Tutaj ten szum wynika po prostu, można powiedzieć, z podbicia takiego po prostu ISO, <laughs> które bierze się z tego, że jakby no jest ciemno, tak, po prostu na cmentarzu, ale ten obraz po zarejestrowaniu, jak dla mnie, no nie wiem, no stał się o wiele ciekawszy po prostu, kiedy oglądałem go po prostu w domu.
Nie traktowałem tego szumu jako jakiegoś minusu, wręcz przeciwnie. Wydaje mi się, że ten szum, który tutaj obserwujemy, on jest jakąś taką bardzo ciekawą jakością obrazu. I ja jestem jeszcze ciekaw, jak to będzie wyglądało wtedy, kiedy wrzucę to po prostu właśnie na YouTube. Czy to nie jest tak, że on zostanie trochę wyeliminowany? Być może trzeba będzie włączyć jakąś tam większą ilość danych, która będzie przesyłana, lepszą jakość po prostu tego obrazu sobie gdzieś tam manualnie. No właśnie, to jest też taki ciekawy eksperyment.